Jak znaleźć najtańsze ubezpieczenie O C lub O C i A C do swojego samochodu? Cześć, z tej strony Mariusz z dodatkowy zarobek kropka p l. W tym nagraniu pokażę Ci, jak zdobyć właśnie takie najtańsze ubezpieczenie na rynku. E, Potrzebne dane zostawię w opisie tego nagrania, aktualne. Będziemy korzystać z porównywarek najpopularniejszych w Polsce z dodatkowym rabatem, który jest dostępny nie dla każdego, lecz dla tego, kto wie, jaki, jak to zrobić, w jaki link przejść, żeby bonus się aktywował. Bo ubezpieczenie możesz kupić przez agenta, ale będą one droższe, bo wiadomo, prowizję trzeba pobrać. Możesz kupić mm, normalnie przez daną firmę ubezpiecze-, ubezpieczeniową, gdzie też oferty raczej będą znacznie droższe, lub może masz już jakieś ubezpieczenie, które co roku jest Ci ponawiane i też ta cena raczej będzie znacznie droższa, niż jeżeli sam sobie tutaj wyszukasz w danej porównywarce. Pokażę Ci trzy i które aktualnie mają fajne bonusy. W opisie zawsze sprawdzaj, najlepiej wyliczyć, y, na każdej i wybrać dla siebie najlepszą ofertę. Co ważne, jeżeli kończy Ci się nawet ubezpieczenie, a przedłuży Ci się automatycznie, wystarczy prosto, tutaj można nawet instrukcję, wypowiedzieć umowę przez maila i wy-, wy-, wyszukać sobie tańszą chociażby, e, na Mubi z bonusem sto pięćdziesiąt złotych aktualnie ma, więc bardzo fajnie Mubi wylicza. E, Następną mamy Rankomat. Rankomat tutaj możemy zyskać od pięćdziesięciu do sześciuset złotych, ale taka dla każdego myślę do ogarnięcia jest pięćdziesiąt złotych dla nowych użytkowników Rankomatu, więc tu też, e, mo-, porównywarka O C A C, zostawię linki w opisie, możesz skorzystać i tu masz opis, jak zdobyć ten bonus. I jest jeszcze Punkta, która też bardzo fajnie wylicza, aktualnie nie ma bonusu, natomiast, y, ma też gwarancję najniższej ceny, więc, y, warto moim zdaniem, tak jak tutaj mam w opisie, skorzystać z któryś z tych trzech porównywarek i wybrać naj-, dla siebie najlepszą ofertę. E, w skrócie Ci to zejdzie może z piętnaście minut, dwadzieścia, żeby wyszukać na wszystkich trzech, a możesz zaoszczędzić kilkaset złotych, więc, y, jest o co walczyć. W tym nagraniu to tyle, do usłyszenia w kolejnym.